Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Jak wiecie, już niedługo święta, więc postanowiliśmy z Benkiem zająć się przygotowaniami do wielkanocnej imprezy.
My wszystko musimy dokładnie planować i zapisywać na kartkach, bo potem zapominamy, co mamy robić.
Tak to już jest, jak się przekroczy pięćdziesiątkę, to trzeba wszystko notować.
Zenek, tak źle to chyba jeszcze z nami nie ma. Ale co zapisane, to zapisane.
Coś wam opowiem. Ostatnio poprosiłem Benka, żeby przed spotkaniem w studio wstąpił do piekarni i kupił rogaliki, bo kupiłem fajny krem orzechowy i chcieliśmy go spróbować. No i wchodzę do studia, patrzę, a na stole pełno pączków i ani jednego rogalika.
No bo wszyscy przede mną kupowali pączki i jakoś zapomniałem, że chciałeś rogaliki.
Dobra, zdarza się. Wracamy do naszych przygotowań.
My już jesteśmy po pierwszych zakupach świątecznych i jeśli interesuje Was, od czego my zaczynamy nasz bieg po sklepach, to zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy i dziękujemy za suby, lajki i komentarze.
Dziękujemy. Dobra, to nasze zakupy. Zobaczcie, co kupiliśmy. Rumianek. Koper włoski z anyżem i z kminkiem. Jeszcze raz rumianek. I jeszcze jeden koper. Szałwia. Koper włoski z anyżem i kminkiem. Rumianek.
Dużo tego.
No i krople na żołądek. Iberogast.
A teraz moja kolej, ciąg dalszy zakupów. Mamy miętę i jeszcze raz herbata miętowa. O, co to może być? I jeszcze jedna mięta. No nie.
Znowu mięta.
Mięta. I ostatnie opakowanie mięty. Dodatkowo mamy herbatę na trawienie. I jeszcze jedna herbatka na trawienie.
A tu mamy specjalny pomoc na trawienie. Specjalną pomoc na trawienie.
Specjalną pompę. A czemu takie zakupy? To ja wam powiem. Ostatnio po świętach Bożego Narodzenia Zenek był tak przejedzony, że chciałem go zawieźć do lekarza.
Ty też nie czułeś się lepiej.
No dlatego właśnie takie zakupy.
Wtedy były makówki, kapusta z grochem, ryba i mnóstwo słodyczy.
A teraz będą mazurki, jaja i wielkanocne baby. One nam nie zaszkodzą. Jesteśmy przygotowani. Proszę bardzo.
No to zmykamy.
A wam dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Do następnego. Mamy zioła, to teraz możemy każdy po dwie pizze zjeść.